Średniowiecze, najważniejsze pojęcia i motywy do matury. Hasła, które musisz znać, to na przykład memento mori, czyli pamiętaj o śmierci, ale to jest hasło motywacyjne. Danse macabre, taniec śmierci, czyli równość wszystkich wobec śmierci. Asceza, wyrzeczenie się dóbr, umartwianie ciała. Ars bene moriendi, sztuka dobrego umierania. Stabat Mater Dolorosa, Matka Boska bolejąca pod krzyżem. Chanson de geste, pieśń o czynach. Deesis, modlitewne przedstawienie Jezusa, Maryi i Jana Chrzciciela. Panteizm, czyli wiara, że Bóg obecny jest w przyrodzie. Franciszkanizm, ubóstwo, pokora, radość życia. Psychomachia, walka dobra ze złem w duszy człowieka. Hagiografia, żywoty świętych. Historiografia, dziejopisarstwo. Jeżeli chodzi o Bogurodzicę, to macie przykład Deesis, Matka Boża jako pośredniczka między ludźmi a Bogiem. Lament świętokrzyski, Matka Boska jako cierpiąca matka, lamentuje, prosi o wsparcie, doświadcza bólu, Stabat Mater Dolorosa. Rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią, macie tu Danse Macabre, śmierć przychodzi po każdego. Pieśń o Rolandzie, chanson de geste, opowieść o bohaterstwie. Ars bene moriendi, godna śmierć w obronie wiary. Psychomachia, wybór między lojalnością a zdradą. Zaobserwuj babę od polskiego, żeby zobaczyć kolejne moje lekcje. Pozdrawiam Was wszystkich, doktor Dywiz. I zapraszam na kolejny film, teraz o renesansie.